No, dawaj kolego. Spadło. No i pięknie popłynął w dół. Pewnie się tam gdzieś ustawi w jakimś miejscu. Schowa się pod korzeniami. Super. Cześć Wam. Witam Was w poniedziałkowe popołudnie. Dzisiaj wybrałem się na pstrąga nad taką małą rzekę. No i spróbuję pierwszego pstrąga złapać w tym roku. Otworzyć sezon w ogóle. Bo no byłem kilka razy, ale jeszcze mi się to nie udało. Jak widzicie, no śnieg dowalił. Dwa dni temu to była śnieżyca taka, że świata nie było widać normalnie. Spadło ze trzydzieści centymetrów śniegu. No i to są już ostatnie dni, zanim ten śnieg się rozpuści, bo idzie już ocieplenie. No i tak z tydzień do półtora yy, nie będzie nawet łowienia na tej rzece. A podobno to są fajne pstrągi. No i będę próbował coś złowić. Yy, głównie będę łowił na koguty. Zrobię sobie kilka takich kogutów. Potem wam pokażę, jak to wygląda w pudełku. Yy, no i mam wędkę dwa czterdzieści. Nie wiem, czy długa. Ja lubię właśnie na dłuższe kije łowić. Tu jest bardzo zakrzeczone, także trochę może być niewygodnie, ale trudno, no tak lubię, tak będę łowił. Dobra, no to biorę się do łowienia i zapraszam do oglądania. Dobra, po cichutku.
Jest. Pierwszy mały pstrążek. Ale wariuje. <laughs> Chodź, chodź, chodź. Jest. Jest pierwszy pstrąg wreszcie. <laughs> No dobra. Dobra, nie będę go męczył. Taki malutki, to szybko go spróbuję wypiąć. Ajajaj. No. Dobra, żeby go jak najmniej dotykać. Nie przenosić bakterii z łap. I uciekaj sobie. No i super. O to chodzi. Pierwszy pstrąg. Nie poczułem brania, tylko zauważyłem, jak yy, plecionka szarpnęła. Przesunęła się trochę plecionka i, i wtedy zaciąłem. O kurde. Mogło być drugie branie. Nie, jednak zaczep tam jest. Dobra, jeszcze jeden rzut. I się przenoszę dalej. Kurde. Ale ślisko. Oj, dobra. No i pod korzenia. Tam powinien stać jakiś kropek. No i niestety. Jak żeś to rzucił, kurde znowu.
O kurde, podbierak mi się zaczepił. Dobra. Nie brałem dzisiaj dużo sprzętu. Mam tylko tyle co w kurtce, w kieszeniach. Torby nie zabierałem. Chciałem, żeby było jak najlżej, żeby się szybko przemieszczać. Jeszcze mi nic nie ograniczało. Jest! O, fajny pstrąg. Wow. Ten już taki wymiarowy. Dobra, już. Wyszalej się. Jest. Jest, wreszcie. Wreszcie upragniony pstrąg. Ja nie mogę. A, zapomniałem łapy przetrzeć. Żeby sobie zwilżyć. Najlepiej sobie zwilżać te ręce. No czekaj, czekaj, zaraz cię wypuszczę. Aleś się poplątał, kurde. Kogut już wyszedł, tylko... O, dobra. No, taki ze trzydzieści pięć może być. Pierwszy wymiarowy pstrąg w tym sezonie. Upragniony, wychodzony. Dobra, szybko go wypuszczam. Delikatnie, żeby go nie dotykać łapami. No, dawaj kolego. Spadła.
No i pięknie popłynął w dół. Pewnie się tam gdzieś ustawi w jakimś miejscu. Schowa się pod korzeniami. Super. I o to chodzi. Wreszcie pierwszy upragniony wymiarowy pstrąg. Otworzyłem sezon trzeciego kwietnia <laughs> dwa tysiące dwudziestego drugiego. No mega zadowolony jestem. Wreszcie mi się udało złapać wymiarowego pstrąga w tym roku. Uff, wziął tutaj zaraz przy brzegu. Jednak dobrze jest po cichutku podchodzić, bo widzieliście, że wziął zaraz przy brzegu. No jeszcze to spróbuję rzucić trochę w dół, w górę, może jeszcze jakiś tutaj stoi. Ten widać, że sobie popłynął tutaj w dół, pewnie się ustawił przy brzegu w jakimś głębszym dołku. No i tam to sobie odpocznie, no i zacznie znowu żerować. Jest. Super. Wow. Niezłe podmuchy. O kurde, miałem branie. Się zagapiłem znowu. Kurde, spartoliłem, no. Zagapiłem się w drugą stronę. Aj, nie przyciąłem tego. O kurde. Po kogucie. No, nie ma szans. Kurde, tak niefartownie rzuciłem. No, z przyponem poszło. Dobra. Zestaw wiąże standardowo. Fluorokarbon dopasowany jest yy, wytrzymałością do plecionki. Tu jest akurat plecionka ma dwa zero dziewięć, a fluorokarbon dwa zero osiem. No i łączę tutaj tak, że oplatam sobie tutaj pięć razy, krzyżuję od nowa i znowu pięć razy.
Zaciągam i gotowe. Tak łączę żyłkę z plecionką. Teraz sobie wyciągam tak gdzieś około metra, nie więcej. Za pstrągi to akurat wystarczy. Około metra fluorokarbonu. No i koguta wiążę z węzłem spinningowym, zwykłym, najprostszym. Tu przekładam przez oczko, potem oblatam tu około siedmiu razy. Potem przeciągam przez to oczko, które tutaj powstało. Czasami dobrze jest to poślinić, wtedy nie zostaje tutaj, nie, przeciąg-, nie zostaje taki przeciągnięty tutaj ten fluorokarbon albo żyłka. No i wystarczy. Tutaj nadmiar obcinam. Zostawiam tak kilka milimetrów, bo wiadomo, że to się może zaciskać. To jeszcze ten może, ta końcówka może się wciągnąć, tak żeby się to nie rozwiązało. No i na takiego kogucika łapę dzisiaj. To jest yy, zonker wiewiórki czy z królika barwiony na czarno. Yy, korpus jest zrobiony z pióra bażan, tego pawia i jeżynka z jakiegoś genetyka. Główka zero przecinek jeden gram, haczyk szóstka, tyle. A miałem wam pokazać jeszcze na co łowię, jakich przynęt używam. No to proszę, takie koguciki zero przecinek jeden gram. Tu są około grama, półtora grama do dwóch. No i tutaj też na jednogramowych główkach. Przy większej wodzie, przy większej wodzie używam tych cięższych, żeby to do, do w ogóle doszło do dna, a na spokojnej to jeszcze mam takie poniżej grama. To wam pokażę innym razem. <clears throat> Teraz już biorę się z powrotem do łowienia. Fajny dołek jeszcze. Nieobłowiony. Jest! Siedzi. O, fajny pstrąg. Powyżej trzydziestu. Kurde, no nie spodziewałem się od razu takiego szybkiego brania. Muszę tam jakoś zleść, żebym się tylko nie wpierdzielił do wody. O matko. Dobra, stoję tu na takim korzeniu.
Ale piękny kropas. O, akurat się wyszalał. Zdążył się wyszaleć. No piękny trzydziestaczek, kurde. Następny dzisiaj. Dobra, wezmę go przez, przez podbierak, żeby go za bardzo nie wymacać. I tak samo właśnie widzieliście na tego kogutka. Piękny kropas. Jak chcecie sobie zrobić zdjęcie, to najlepiej właśnie wsadzić rybę do podbieraka, yy, zrobić porządek z wędką, gdzieś na bok ją. No i wtedy ryba sobie odpocznie w podbieraku. Nie zdechnie przynajmniej, jak będzie długo przetrzymywana. Wyciągam telefon, robię zdjęcie, szybkie zdjęcie i ryba wraca do wody. Pstrąg sobie odpoczął w podbieraku, zrobiłem sobie kilka fotek i widzicie, w doskonałej kondycji. Już się nie może doczekać, żeby wrócić do wody. No, chodź. No i pięknie. O to chodzi. No, kosmos. Dwa pstrągi. Właściwie to trzy pstrągi, jeden niewymiarowy, ale dwa już powyżej trzydziestu pięciu, tylko powyżej trzydziestu, nie trzydziestu pięciu. Pięknie ubarwione, naprawdę w doskonałej kondycji. Ten szybciutko kilka fotek i do wody. Zobaczcie zdjęcia na, na Instagramie na pewno przed opublikowaniem filmu. Także jakby co, to zapraszam tak samo na mój Instagram i Facebook. Tam jest pod, pod filmikiem, zawsze linkuję. Także jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam. No i o to chodzi, rybkę złapać, wypuścić. Super, łowię dalej. O kurde, bobry. Ja pierdzielę. No gdzie mi tam płyniesz, kurde? Jeden uciekł w dół, a ten mi idzie w miejscówkę. Ale hamidło. A, to już połowione. Skubańce. Myślę, że się śnieg osuwa z, z brzegu albo coś. A tu takie bobry.
No i udało się fajnie rozpocząć sezon pstrągowy. Trochę późno, bo w kwietniu. No ale <laughs> jakoś wcześniej nie mogłem nic złapać. Wolałem iść za kleniami na spokojną wodę. Tam przynajmniej coś brało, bo te pstrągi tam u mnie w okolicy to tak nie bardzo. Musiałem trochę dalej wyjechać za tymi pstrągami. No i nie mogłem sobie chyba wymarzyć lepszego rozpoczęcia sezonu pstrągowego, bo padło kilka naprawdę fajnych pstrągów na własnoręcznie robione przynęty. To naprawdę cieszy podwójnie. Chciałem, żebyście docenili to, że, że pokazuję Wam, na jakie przynęty łowię, jakimi technikami. Także dajcie łapkę w górę, subskrypcję. Mi to Was to nic nie kosztuje, a mi bardzo dużo pomoże. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. Dzięki, że zostaliście do końca. Mam nadzieję, że Wam się podobało. I do zobaczenia następnym razem. Cześć!